23 kwietnia. Żywot świętego Wojciecha, biskupa i męczennika. Żył około roku pańskiego 950. Przed lat tysiącem, w pierwszej połowie X wieku, leżał na pograniczu Czech i Polski warowny gród Libice, otoczony wokoło rozległymi i licznymi włościami. Panem Libic był w owe czasy Sławnik, mąż znakomitego rodu i wielkich cnót, po którym została liczna rodzina Sławników, składająca się z 7 braci, oto ich imiona: Sobiebór znany jako Sobiesław, Spicymir, Dobrosław, Poraj, Czesław, Wojciech i Radym. Ojcem świętego Wojciecha był ów Sławnik, spokrewniony z cesarzami rzymsko-niemieckimi, a matką Strzeżysława, rodzona siostra królowej polskiej Dąbrówki. Święty Wojciech był więc ciotecznym bratem króla polskiego Bolesława Chrobrego. Święty Wojciech był chłopięciem niezwykłej urody i nadzwyczaj żywej wyobraźni. Ojciec oddał go na wychowanie arcybiskupowi magdeburskiemu Albertowi, który wnet pokochał młodzieniaszka dla jego czystych obyczajów i wielkiej pilności w naukach. Gdy Wojciech dorósł i obok niezwykłej pobożności okazywał wyraźne powołanie do stanu duchownego, wyświęcił go arcybiskup na kapłana, po czym wyprawił go do ojczyzny. Właśnie w tym czasie umarł był w Pradze biskup Tietmar, przeto książę czeski, Bolesław Srogi, jednomyślnie z kapłanami i z ludem, zapragnął, aby Wojciech był następcą Tietmara. Młody kapłan, posłuszny przełożonym, został biskupem praskim, jako biskup zaś wyświęcił na kapłana najmłodszego swego brata Radyma, który był odtąd nieodstępnym towarzyszem Wojciecha aż do jego śmierci męczeńskiej, a po niej został pierwszym arcybiskupem polskiego kościoła. W Czechach panowało wtedy straszne zepsucie, cnotliwy biskup, cały oddany Bogu i swoim owieczkom, czynił nadludzkie wysiłki, aby zbłąkany naród przywieść do opamiętania, do pokuty. Sam świecił ludowi najwspanialszym przykładem, pościł, martwił swoje niewinne ciało, każdą wolną chwilę przepędzał na gorącej modlitwie, nawiedzał więźniów i chorych, miewał żarliwe kazania, wszystkie dochody swoje rozdawał ubogim, poprzestając na lichej strawie i nędznej odzieży, lecz wszystkie te cnotliwe czyny zamiast wzruszyć grzeszny naród i przywieść go do poprawy, budziły tylko coraz większą nienawiść ku biskupowi, bo jego świętobliwy żywot był najsroższym wyrzutem dla zbrodniczego społeczeństwa. Widząc święty Wojciech, że jego usiłowania nie przynoszą pożądanych owoców, po 6 latach ciężkiej, a daremnej pracy opuścił Pragę, postanowiwszy odbyć pielgrzymkę do Ziemi Świętej, aby u grobu Zbawiciela żebrać miłosierdzia dla zatwardziałych współziomków. Udał się wprzód jednak do Rzymu do Ojca Świętego, aby ten zwolnił go z pasterskich obowiązków, a gdy otrzymał, czego pragnął, puścił się wraz ze swym bratem Radymem w podróż. Po drodze wstąpił do Kassynu, do klasztoru benedyktynów. Tu pobożny opat zaczął odradzać biskupowi daleką, a pełną niebezpieczeństw pielgrzymkę do Ziemi Świętej, nakłaniając go natomiast do życia zakonnego. Święty Wojciech, uznawszy w tej radzie cnotliwego męża wolę Bożą, wrócił się do Rzymu, a odbywszy nowicjat w klasztorze świętego Bonifacego i Aleksego, reguły świętego Benedykta, wraz z bratem przywdział habit zakonny w 890 roku.
Jak na stolicy biskupiej, tak teraz w celi klasztornej świecił Wojciech rozlicznymi cnotami, mianowicie pobożnością, gorliwym spełnianiem obowiązków i pokorą, pełniąc najniższe posługi w klasztorze. Już 4 lata pędził pobożny żywot w ciszy klasztornej, gdy naraz zjawiło się w Rzymie poselstwo z Pragi, z pokorną a gorącą prośbą do Ojca Świętego, aby powagą swoją zniewolił świętego Wojciecha do powrotu na stolicę biskupią. Papież przychylił się do usilnych próśb skruszonych Czechów i polecił pokornemu zakonnikowi, aby udał się na powrót do opuszczonych owieczek. Dodał jednak, że gdyby nie chciał iść za głosem swego pasterza, wolno mu będzie porzucić już na zawsze niewdzięczną owczarnię. Na rozkaz papieża i przełożonych opuścił posłuszny zawsze kapłan miłe w klasztorze schronienie i udał się do Pragi w towarzystwie Radyma i 12 zakonników. Posłowie owi wysłani do Rzymu, na czele których był Krystyn, brat panującego księcia czeskiego, przyrzekli w imieniu całej diecezji poprawę, a mieszkańcy Pragi ucieszeni powrotem świętego biskupa, przyjęli go z oznakami wielkiej czci i radości oraz z nie mniejszą wystawnością i przepychem. Ale niedługo było tej poprawy. Wkrótce po przybyciu biskupa do Pragi umarł Bolesław Srogi, pozostawiwszy rządy synowi swemu Bolesławowi Rudemu. Młody książę wielkim był przyjacielem możnej rodziny Werszowców, którzy z dawna mieli w nienawiści ród Sławników i przy każdej sposobności na jego zgubę godzili. Zdarzyło się, że małżonka pewnego bogatego pana, ścigana przez swego męża, który ją za przeniewierstwo chciał zabić, schroniła się do kościoła, pod opiekę biskupa. Na mocy przywilejów kościoła nie pozwolił jej wydać święty Wojciech, gdyż w tych czasach największego zbrodniarza nie wolno było porywać od stopni ołtarza i skazać na śmierć. W kościele każdy był bezpieczny, nikt go tknąć nie śmiał. Lecz rozwścieczona zgrają nieprzyjaciół rodziny biskupa, depcąc prawo, wyłamała drzwi wbrew wszelkim przywilejom, wpadła do świątyni, zamordowała występną niewiastę, a całej rodzinie Sławników zgubę poprzysięgła, że ledwo biskup zdołał ujść konno z miasta, którego mieszkańcy, mając na czele rodzinę Werszowców, dopuszczali się teraz jeszcze większych niż dawniej występków i gwałtów. Jeden z braci Sławników, Sobiebór, udał się o pomoc do cesarza Ottona III, jako najwyższego zwierzchnika Czech, który wtedy wojował wraz z Bolesławem Chrobrym nad Elbą. Król Polski żywił od dawna wielką cześć i miłość dla słynącego z cnót biskupa Wojciecha, a stąd gotów był wszystko uczynić dla jego rodziny. Gdy więc cesarz nie śpieszył zaraz z pomocą dla Sławników, Bolesław przyjął Sobiebora w poczet najznakomitszych swoich rycerzy i obsypał go łaskami, lecz dobroć ta monarchy polskiego nie uratowała nieszczęśliwej rodziny świętego Wojciecha, ale jeszcze złe powiększyła. Werszowcy bowiem pod pozorem, że Sobiebór uciekł się do nieprzyjaciela kraju, choć niebawem sam książę czeski szukał przytułku u Bolesława Chrobrego, a cały naród czeski błagał jego pomocy, podburzywszy przeciw Sławnikom wielu, napadli ich ziemię, a zniszczywszy je ogniem i mieczem, obiegli zamek Libice. Bracia Sławnikowie bronili się dzielnie, ale w końcu ulegli przemocy. Werszowcy, zdobywszy gród, wymordowali 4 braci świętego Wojciecha wraz z ich żonami, dziećmi i krewnymi, w ten sposób wytracili całą rodzinę.
Dowiedziawszy się o nieszczęściu Sobiebór, bawiący przy boku Bolesława, nie miał już teraz dla kogo żądać pomocy, ani po co wracać do kraju, do Czech ojczystych, pozostał też na zawsze w Polsce, gdzie mu król darował mnogie włości. Od tego to brata świętego Wojciecha wywodzi swój początek rodzina Porajtów. Tymczasem prześladowany biskup uszedłszy z Pragi, pomnąc na pozwolenie Ojca Świętego, że w razie opuszczenia nieposłusznej trzódki może iść tam, gdzie go serce powiedzie, udał się z powrotem do klasztoru w Rzymie, gdzie przez 4 lata w spokoju służył Bogu. Byłby też tu już pewnie pozostał na zawsze, gdyby nie przybycie do Rzymu cesarza Ottona III na koronację, z Ottonem, który poznawszy świętego Wojciecha, pokochał go całym sercem i wielbił z całej duszy, przybył arcybiskup Moguncki, metropolita biskupów praskich. Ubolewał on ciągle i żalił się, że święty Wojciech opuścił Pragę, przez co w niej złość i występki coraz bardziej będą wzrastały, a teraz przybywszy do Rzymu, zabiegami swymi to sprawił, że wygnany haniebnie biskup, słuchający zawsze rozkazów przełożonych, raz jeszcze, na żądanie papieża, postanowił udać się do niewdzięcznej swej diecezji. To sobie przecież uprosił, że mu wolno było wysłać przodem posła do Pragi z zapytaniem, czy go tam chcą mieć swoim biskupim. Po koronacji tedy Ottona III razem z nim i nieodstępnym bratem Radymem opuścił święty Wojciech Rzym i udał się najpierw do Moguncyi, ulegając gorącym prośbom cesarza, który z każdym dniem coraz więcej kochał i czcił świętego męża. Przez 2 miesiące bawiąc na dworze Ottona, w dzień nauczał jego i dwór cały, noce zaś przepędzał na żarliwej modlitwie i różnych umartwieniach ciała. Stąd też odbył pielgrzymkę do Francji do grobu świętego Marcina w Tulonie i do grobu świętego Benedykta w Floreaku. Nareszcie żegnany z serdecznym żalem przez cesarza, udał się biskup ku czeskiej granicy, wysławszy naprzód z zapytaniem, czy ziomkowie pragną jego powrotu. Lecz ci zatwardziali grzesznicy odpowiedzieli z urąganiem, że wcale nie pragną go widzieć u siebie. Równocześnie otrzymał wieść o okrutnym wymordowaniu braci swoich z ich rodzicami. Z zakrwawionym sercem, wzgardzony przez kraj własny, odstąpił od granicy Czech, a udał się do sąsiednich Węgier, niedawno nawróconych, gdzie panował książę Giejza z małżonką swoją Adelaidą, ciotką rodzoną Bolesława Chrobrego. Dawno już czuł święty Wojciech gorące pragnienie poświęcenia się nawracaniu pogańskich ludów, ale wola Ojca Świętego i przełożonych stawała na przeszkodzie temu pragnieniu. Teraz dopiero mając pozwolenie udania się, gdzieby go serce wiodło, przybywszy do Węgier, zaczął nauczać z wielką gorliwością, a skutki tej szczerej pracy były zadziwiające. Wielu, bardzo wielu pozyskał dla Chrystusa, wielu nawrócił i ochrzcił, w pracy tej apostolskiej dopomagali mu pilnie Radym i kilku kapłanów. Następnie przeniósł się z towarzyszami do Krakowa, gdzie również gorliwie i z wielkim skutkiem krzewił chrześcijaństwo.
W jesieni roku 996 przybył wreszcie na dwór Bolesława Chrobrego do Gniezna, a że monarcha Polski dawno już pragnął przybycia świętego biskupa, to też przyjął go z niezwykłą radością i czcią, a otoczył synowską miłością i głębokim uwielbieniem. Tu bawiąc przez całą zimę, nauczał i chrzcił święty Wojciech w okolicy stolicy państwa polskiego, pracując z niezmordowanym zapałem, to też niezwykłych dokazał nawróceń i niejednego zatwardziałego grzesznika przywiódł do upamiętania, a jednocześnie nauczył Polaków ślicznej pieśni do Matki Boskiej, zaczynającej się od słów Bogarodzica Dziewica, którą to pieśń starożytną w katedrze gnieźnieńskiej, u grobu świętego apostoła po dziś dzień co niedzielę i święto śpiewają młodzi klerycy, kształcący się na kapłanów. Król Bolesław, porozumiawszy się ze swoim upragnionym gościem, czynił przygotowania do apostolskiej wyprawy nad Morze Bałtyckie, dokąd sięgały jego ziemie zostające jeszcze w pogaństwie, gdzie gorliwy apostoł pragnął nieść światło prawdziwej wiary. Na początku wiosny święty Wojciech, pożegnawszy króla Bolesława, który rad byłby świętego biskupa na zawsze u siebie zatrzymał, puścił się w towarzystwie Radyma i drugiego jeszcze kapłana Benedykta, Wisłą do Gdańska, gdzie jak wszędzie wielu nawrócił i ochrzcił. Poczem opuściwszy Gdańsk, wsiadł na statek z dwoma towarzyszami oraz z 30 zbrojnymi mężami, których mu król przydał do obrony i popłynął morzem aż do ujścia rzeki Pregli, w miejsce, gdzie dziś Królewiec leży. Wysiadłszy na ląd, odesłał straż zbrojną królowi polskiemu, a sam, oddawszy się w opiekę Bogu, z Radymem i Benedyktem udał się z biegiem rzeki do najbliższej osady, pragnąc jak najprędzej zacząć głosić Ewangelię Świętą. Lecz mieszkańcy, dowiedziawszy się, w jakim celu przybyli trzej pielgrzymi, podnieśli wrzaski, a lżąc i złorzecząc, precz mężom tym iść rozkazali, jeden nawet z zuchwalszych uderzył świętego Wojciecha wiosłem tak silnie, że go towarzysze na poły zemdlonego podnieśli z ziemi. Tak niegościnnie przyjęci, opuścili nieszczęśliwych zaślepieńców, a podążyli do innej osady, gdzie doznali lepszego przyjęcia. Także i tu, skoro święty apostoł zaczął mówić z zapałem, iż przyszedł, aby pogańskiej ludności dać poznać prawdziwego Boga i wskazać drogę do zbawienia, powstało ogólne oburzenie, zaczęto pielgrzymom grozić śmiercią, jeżeli natychmiast nie opuszczą osady. A wreszcie wsadzono wszystkich trzech w łódź i wywieziono na sąsiednie wybrzeże. Święty Wojciech postanowił naradzić się z towarzyszami, czy by nie lepiej było udać się do innych plemion słowiańskich, mniej zatwardziałych, powstawszy zaś o brzasku dnia 23 kwietnia z miejsca, gdzie ich poganie porzucili, udali się brzegiem morza w dalszą podróż, skracając sobie drogę śpiewaniem psalmów Dawidowych. Około południa przyszli do wspaniałego lasu, wśród którego znajdowała się piękna równina, tu Radym odprawił mszę, na której święty Wojciech przyjął komunię świętą.
Poczem znużeni bardzo drogą, pokrzepiwszy się odrobiną miodu, położyli się, aby nieco wypocząć i mocno zasnęli. Nie wiedzieli oni, że miejsce to zwane Romowe, poświęcone było pogańskim bożkom i pod karą śmierci nie wolno było na nie wstępować obcemu. Nagle zbudziły śpiących mężów bożych głośne okrzyki wściekłości i grozy, liczna zgraja krajowców, spostrzegłszy obcych przybyszów śpiących na świętem polu, rzuciła się na nich i wśród złorzeczeń i obelg skrępowała nielitościwie powrozami i zawiodła przed swego arcykapłana Krywę. Ten dowiedziawszy się o przewinieniu pielgrzymów zawrzał strasznym gniewem, a mszcząc się za zniewagę, wyrządzoną bałwanom, uderzył włócznią w piersi świętego Wojciecha. Apostoł wzniósł ręce do nieba i w gorącej modlitwie polecał łasce i miłosierdziu Bożemu zaślepionych pogan, którzy idąc za przykładem arcykapłana, 7 włóczniami przeszyli ciało tego, co im niósł zbawienie. Święty biskup upadł z rozkrzyżowanymi rękoma na ziemię i czystego swego ducha wyzionął, rozwścieklony zaś motłoch zaczął rąbać szczątki męczennika, a głowę zatkniętą na dzidę zaniesiono w tryumfie do swej osady. Tam też poprowadzono związanych, Radyma i Benedykta, ale niebawem poganie rozciąwszy im pęta, pozwolili wolno odejść i opuścić swą ziemię. Obaj świadkowie męczeństwa świętego apostoła udali się do króla Bolesława Chrobrego, który z niewymowną boleścią dowiedział się o śmierci wielce umiłowanego sługi Bożego. Przejęty ciężkim żalem i gorącym pragnieniem uczczenia świętego męczennika, wysłał Chrobry posłów do Prusaków, aby za zapłatą ciało biskupa wydali. Poganie zgodzili się na żądanie króla polskiego, ale pod warunkiem, że dostaną tyle srebra, ile zwłoki będą ważyły. Bolesław, pragnąc za jaką bądź cenę odzyskać święte szczątki, gotów był oddać nawet więcej, niż chciwi Prusacy żądali, ale Bóg cud uczynił, gdyż ciało świętego Wojciecha okazało się lekkie jak piórko, że poganie niewiele kruszcu dostali i nieomal darmo musieli święte zwłoki oddać. Wykupione ciało sprowadził monarcha Polski w granice swego państwa i z największą czcią złożył najpierw w trzemeszeńskim kościele kanoników regularnych, osadzonych tam jeszcze przez Mieczysława I, znanego nam dziś jako Mieszko I. Następnie dnia 20 października 999 roku pobożny król Bolesław przeniósł zwłoki świętego Wojciecha do swej stolicy Gniezna i pochował je w kościele katedralnym, wspaniały grobowiec świętemu męczennikowi wystawiwszy. Wkrótce imię świętego apostoła Prusaków rozbrzmiało po całej Polsce, a nawet i w sąsiednich krajach chrześcijańskich, gdyż Bóg wsławił sługę swego licznymi cudami, które się u jego grobu działy. To też na początku roku tysiącznego cesarz Otton III, dotknięty głęboko śmiercią swego przyjaciela i nauczyciela, wybrał się z Rzymu, w świetnym orszaku biskupów, kapłanów, dostojników kościelnych i rycerzy, na pielgrzymkę do Gniezna i grób świętego biskupa z wielką pobożnością nawiedził, całą drogę, odkąd ujrzał wieżę świątyni gnieźnieńskiej, szedł Otton pieszo i boso. Ale największą czcią i miłością otoczyli Polacy pamięć swego świętego apostoła, w licznych potrzebach uciekali się do orędownictwa świętego Wojciecha, a nigdy nie na próżno, idąc do walki z nieprzyjaciółmi wiary świętej śpiewało rycerstwo polskie pieśń Bogarodzica Dziewica.
Chociaż 1000 lat blisko upłynęło od śmierci świętego męczennika, po dziś dzień liczne pielgrzymki, w dniu 23 kwietnia, śpieszą do Gniezna, gdzie w katedralnym kościele wznosi się piękny grobowiec wielkiego patrona kraju naszego. Nie stracił nic na tem święty Wojciech, że Prażanie z nauki i pracy jego korzystać nie chcieli. Bóg bowiem wynagrodził go tak dobrze, jak gdyby był z najlepszym skutkiem pracował. Niech Bóg będzie jedynym celem prac i zabiegów twoich, a nie będziesz się potrzebował troszczyć o to, jak ci się powiodą. Wówczas choćbyś ani nagrody, ani wdzięczności od ludzi nie doznał, choćbyś nawet nie widział upragnionych owoców twej usilnej pracy, nic na tem nie stracisz, bo w każdym razie czekać cię będzie bogata i pewna zapłata u Boga. Nauka moralna. Święty Wojciech zaprzestał śmiechu do końca życia, gdy był obecnym przy śmierci biskupa, swego poprzednika, a który umarł, ciężko sobie wyrzucając zdrożności, jakich jako biskup za życia się dopuszczał. Jakże okropnym i straszliwym musi być zgon dla samego grzesznika, jeżeli świadka owych boleści moralnych, nad łożem stojącego na całe życie przestrasza. Dla świętego Wojciecha żywa pamięć tej okropnej śmierci była bezustanną podnietą do sposobienia się przez całe życie na śmierć bez wyrzutów sumienia. I ty, słuchaczu miły, użyj tego wybornego środka i miarkuj sobie z rozwagą, jak straszliwy czekałby cię koniec, gdybyś życia twego nie wiódł zgodnie z przepisami, jakie nam Jezus Chrystus zostawił. Modlitwa. Twoje miłosierdzie, prosimy Cię, Panie Jezu Chryste, święty Wojciech, biskup i męczennik, niech nam wyjedna, abyś nam i grzechy nasze litościwie odpuścił, i łaski, o które prosimy, udzielił. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani słuchacze, Bóg zapłać za słuchanie żywotów świętych pańskich. Mamy nadzieję, że pomagają Tobie w codziennym życiu i przemianie serca, byśmy każdego dnia zbliżali się do zbawienia. W ostatnich dniach otrzymaliśmy informację, że nauki katolickie osiągnęły już 5 milionów wyświetleń na samym YouTubie. Z serca ogromne Bóg zapłać za pomoc w rozprzestrzenianiu się nauk katolickich. Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty typu serduszko lub ikonka OK, dodatkowo klikanie łapki w górę pod filmem też pomaga, a dla nas to znak, że nauki są pomocne. Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila, link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco i droga darczyńczyni, to dzięki Tobie udaje nam się tworzyć więcej nauk, a także lepszej jakości treści. Bóg zapłać. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy, abyś nas wspierała i wspierał co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści.
Zachęcamy też i tych, którzy mogą dawać więcej o zamianę progu wsparcia, oczywiście jeżeli macie taką możliwość, gdyż pamiętajcie, że wasza jałmużna musi płynąć prosto z serca i być dla was ofiarą, ale jednocześnie nie może narażać waszej rodziny na brak zapewnienia podstawowych potrzeb życiowych. Podsumowując, dziękujemy za waszą hojność, każdą ofiarę i tę finansową, ale i tę modlitewną, która jest dla nas i dla słuchaczy dużo bardziej potrzebna. Dla wszystkich, którzy o to prosili, uruchomiliśmy nową metodę wsparcia, która być może stanie się naszą podstawową metodą do jednorazowej jałmużny. Aby sprawdzić, czy Ci odpowiada, wejdź w link w opisie i kliknij przy tekście Przekaż jałmużnę, który przeniesiecie na naszą stronę, a tam należy kliknąć Przelew online. Przekieruję Cię do naszego nowego systemu płatności, w którym masz możliwość wsparcia blikiem, przelewem przez bank, PayPalem oraz kartą płatniczą. Jeżeli brakuje Ci jeszcze jakiejś formy wsparcia, napisz do nas przez formularz kontaktowy na stronie, będziemy wdzięczni za sugestie. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w stolicy apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.